Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na 20. Karty na 20 robimy. Wszystkiego dobrego Wam życzę, jeżeli urodziliście się 20. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. I lecimy. Karty na 20. <clears throat> No dobra. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Wasza rola. Rezultat dnia. Zdrowie. Co wy tu macie w głowie? 20. Co wy tu będziecie przerabiać w głowie? Miłość. Miłość. Wiadomość z góry dla was. I kartę wyroczni. I kartę wyroczni. A tak położymy. Oj, coś ja nie mam dzisiaj powera, słuchajcie. Nie wiem jak wy, ale coś nie mam. Kurczę, trochę mnie połamało. To już ten wiek, wiecie. Może to znacie. <laughs> No dobrze, zobaczymy co przy pracy. Jakieś propozycje mogą jutro być. A co za propozycje w ogóle? Chyba że macie kogoś od serca przy pracy. Nerwy, plotki. Wy może nie chcecie czegoś przyjąć przy pracy. Może ktoś wam tutaj coś oferować przy pracy, ale wy macie swój honor. Kurczę. W ogóle się pokazujecie jako takie osoby, które, kurczę, świetnie ogarniają w pracy. No, a towarzystwo nieciekawe, wam powiem szczerze. Paskudne. Kurczę. Może wam się nie podoba? Jesteście na jakimś dziale, na jakimś stanowisku, gdzieś tam coś robicie w tej firmie i nie podoba wam to, co, jakieś plotki, jakieś pomówienia. Jesteście ponad to. Może być tutaj ktoś w pracy, coś wam proponuje, może jakaś rozmowa jest. Kurczę. Albo wy czegoś nie chcecie za kogoś zrobić, czegoś przyjąć, czegoś przejąć, jakichś obowiązków i tutaj pracodawca może coś wam proponować, słuchajcie. Chyba że macie tutaj sytuację od serca. Jeżeli macie na przykład, mówię wszystko, romansika jakiegoś przy pracy, no to karty pokazują, że ludzie mogą plotkować na ten temat. Co przy domu? Szanse. Plany tutaj, moi drodzy. Może niektórzy się mogą szykować do ślubu.
Oj, przy domu wy macie jakiś plan. Kurczę, zostawiacie jakieś trudności z tyłu. Tak jakbyście chcieli coś zrobić przy tym domu. Malowanie, działania jakieś, ogród, słuchajcie. No, tu jest moc, jest power, szanse są w ogóle na to, żeby wszystko się poukładało tak, jak chcecie przy tym domu. Nie mam tutaj ostatnio w ogóle dzieci mi się nie pokazują. No, jest okej. Nie wiem, może chcecie zostawić jakiś swój trudny stan za plecami, słońce świeci, będę robić to, chcę to, malować, działać. Tak mi karty pokazują bardzo. Niektórzy będą mieli takie działania w domu, przy domu zaplanowane, które nie skończą się szybko. I nie wiem, dlaczego tak się pokazują, mogą trwać długo. Może rozpoczynacie coś przy domu ważnego. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Ha. Uważajcie, bo ktoś może próbować was zmanipulować, manipulować wami. Jedno mówi, a drugie robi. I teraz dlaczego tak? Ha. Bo wy tej osoby nie dostrzegacie. I teraz pamiętajcie, że jeżeli ktoś nie może manipulować nami, zaczyna manipulować osobami przy nas. Czyli na przykład jeżeli my odwracamy i się od tej osoby mówimy, nie obchodzi mnie, co ty masz do powiedzenia, a ta osoba ma, nie wiem, nerw jakiś albo coś takiego, to będzie chodziła po ludziach i gadała na nas i manipulowała sytuacją, tak, że wy jesteście winni, czy my jesteśmy winni, czy coś takiego. Jest tutaj sytuacja taka, że ktoś będzie próbował zmanipulować coś, was, sytuację. Inaczej mówi, inaczej robi. Coś tutaj jest taka osoba, czarodziej, czarodziejka taka. Jaki rezultat dnia? Umęczeni będziecie po tym jutrzejszym dniu. Dlaczego? Jakieś walki tutaj się toczą. Widzicie, no tu mam tak, manipulację u góry. W pracy mam propozycję, ale nerwowo. Tylko przy domu tak naprawdę chcecie się odprężyć, zrelaksować, macie jakiś plan, ale rezultat dnia jest taki, że jesteście umęczeni tym dniem. Uważajcie, żeby was głowa nie bolała, żebyście nie odchorowywali. Nie zapomnijcie o płynach, bo tu karty pokazują, że nie wiem, ogólnie możecie być zmęczeni, możecie mieć jakieś niedobory, możecie mieć płyny i tak dalej. Słuchajcie, <laughs> naprawdę uważajcie na siebie, bo rezultat jest taki, że macie dosyć fizycznie, psychicznie. Ha. I teraz tutaj. Jaka wasza rola? Musicie dostrzec to, co jest pod waszym nosem, a tego nie widzicie. Jaka wasza rola? Dostrzec to, czego nie widzicie. Przy własnym domu może być nawet. Dostrzec to, czego nie widzicie. A, odwróciliście się być może przy domu, przy rodzinie od jakiejś okoliczności. I waszą rolą jest dostrzec to, czego się nie spodziewaliście. Przyjrzeć się bardziej sytuacji? Popytać przy tym domu, przy tej rodzinie? Coś takiego się pokazuje. Zdrowie. Ha.
No żebyście tylko się nie... Tutaj w ogóle te karty pokazują inne metody leczenia, tak? Czyli pokazują jakieś, nie wiem, terapie, psychoterapię. Karty pokazują tutaj szamanów, <laughs> nie, ale bioenergoterapeutów. Ja jestem akurat po ich stronie. Coś jeszcze, takie niekonwencjonalne metody leczenia, no może nie pijawki i tak dalej, ale tu karty pokazują coś takiego. Jeżeli nie możecie znaleźć sposobu na swoją chorobę, to może warto, lekarz nie może znaleźć, tak, albo lek przepisany nie działa. Ja bardzo dużo ziół używam, słuchajcie, ja bardzo dużo takich rzeczy. W pierwszej kolejności to u mnie zawsze lecą zioła, ale wiadomo, jak zachoruję poważnie, to ja idę do lekarza, tak? Antybiotyków nie brałam już z 10 lat przynajmniej, natomiast no, ale ja dbam bardzo o, że tak powiem, o zdrowie. I teraz nie mówię, że wy nie dbacie, <laughs> nie, nie, broń Boże, nie chciałabym tutaj komuś, wiecie, przykrości robić, ale karty pokazują inne metody leczenia. Też jeżeli macie poważną chorobę, te karty pokazują, żeby wierzyć w to, że wy z tego wyjdziecie. Też, wiadomo, sama wiara nie wystarczy, ale też nasze nastawienie pomaga na pewno w jakiś sposób. Co wy macie w głowie? Jesteście w braku, być może coś zainicjowaliście, może myślicie w ten sposób, że nie wiem, nowe stanowisko, to czego tutaj, co zostanie wam zaproponowane, może czekacie na lepszą propozycję. Macie w głowie, jesteście w braku, może czekacie na kontakt osoby młodszej, młodej energii, dziecka. Poczekam sobie jeszcze, zobaczę, co z tego wyjdzie. Tak mi karty pokazują. Miłość. Mętlik w głowie. Była równowaga, ale runęło. Kurczę. Albo zmieniliście zmieniliście zdanie na temat jakiejś osoby, albo coś mi tutaj runęło. Jutro. Kurczę, dowiedzieliście się czegoś? Mieliście, jakby tu karty pokazują, że no mieszane uczucia, czy na pewno jest jakaś równowaga między wami a tą osobą. Nawet przyjaźń się pokazuje, albo mieliście mieszane uczucia, bo nie wiecie, czy chcecie wracać do tej osoby i tak dalej, ale karty pokazują, że coś mi tu runęło. Jutro. Jaka wiadomość z góry? Jeżeli jesteś w przykrości, nie martw się. Masz super karty. Karty mówią w ogóle tak, najbardziej pomoże ci podróż, ale to jakby jest w przyszłości. Niedalekiej przyszłości, ja uważam, że miesiąc. Te karty mówią o czymś takim. Jeżeli jesteś w przykrości, jest ci smutno, masz jakiś dylemat, jakiś problem, to karty mówią, podróż ci pomoże. Jedź w podróż, jeżeli masz okazję.
Jeżeli przeszło Ci przez myśl, że a może bym pojechał tu, czy pojechałabym tam, to karty pokazują, jedź w tą podróż, bo ona Ci pomoże. Ta podróż będzie dla Ciebie czymś bardzo dobrym, relaksem, jakimś takim nowym początkiem, zapomnieniem właśnie o tym, co trudne. Jeżeli masz jakiś dylemat, jakąś przykrość, ta podróż na pewno Ci pomoże. Natomiast te karty też mówią, że jeżeli się nigdzie nie wybieracie, to żebyście się nie martwili, jeżeli jesteście, coś tam Wam podupadło, dlatego że sytuacja się odmieni diametralnie i może być tak, że się tego nie spodziewacie i tu jest wielkie ruszenie do przodu też pokazane. Karta wyrocznia jaka? Karta czasu. Czas działać będzie na Twoją korzyść. Wykorzystaj to. I widzicie, karty macie tutaj, co Wy macie w głowie. Tak jakby w głowie macie, że nie jest mi źle, to ja jeszcze poczekam. Tak? I tutaj ta karta czasu mówi, że czas działać będzie na Twoją korzyść, wykorzystaj to. Więc chyba gdzieś tam dobrze myślicie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.